Gigantyczny szpital reanimacyjny. Czy o to ci chodzi, Shirka?
Tak.
Na wielką galaktykę. Może dzięki tym nowoczesnym urządzeniom uda nam się przywrócić życie naszym towarzyszom.
Bądź ostrożny, Ulissesie, to niebezpieczne miejsce. Według moich danych są tam silne źródła energii życiowej.
Teraz, kiedy istnieje szansa przywrócenia życia mojej załodze, skorzystam z niej bez względu na ryzyko. Chciałbym stąd odlecieć jak ten łabędź.
Tak, pomyśl, jaki on jest wolny.
Dociera do najdalszych krain.
Gdzie żadne smerfy nie przeszkadzają. Malarzu, tak jest! Ucieknijmy do dalekich krain!
Ach, oui! Tam będę mógł malować arcydzieła!
Znasz go?
Interesował się nim Interpol, bo udostępniał listy pasażerów porywaczom.
Ach tak. Stavros chciał mi przekazać jakieś informacje, żeby wejść w układ z federalnymi.
Jakie znów informacje?
Słyszałeś może o EDR?
O elektronowym dziale rozbrajającym? To broń czwartej generacji, wspólny wynalazek amerykańskich i europejskich aliantów. Przecież mówiłem ci, żebyś uważał. Czemu mnie nie słuchasz, Bobby?
Słuchałem, tato, tylko zapomniałem.
Zapomniał. Zapomniał. Czy rozumiesz, co znaczy antyk? Odnawiałem go przez cały tydzień. Teraz muszę zacząć wszystko od nowa. Boisz się, że już nie będziesz dowódcą, że stracisz robotę.
Albo będziesz słuchał rozkazów jak inni członkowie zespołu, albo go opuścisz.
Cyklop!
Jeśli chcesz to załatwić, mój drogi, załatwmy to.
Gambit. Jak to się zaczęło?
Niech pan spyta Cyklopa, on zna wszystkie odpowiedzi.
Przepraszam, profesorze.
Wezwałem cię, Dagger. Chciałbyś wrócić do czynnej służby? Wyleczyłeś już swoje rany.
Tak, panie.
Jesteś tego pewny? Twoja twarz jest nadal zeszpecona. Czego ona chce? O co tu chodzi?
O pracę. Dla chłopaka.
Tylko o pracę?
Właściwie tak.
To czym się pan tak martwi? Niech sobie pracuje. Pan będzie miał na niego oko, a ja trochę poszperam. Dowiemy się, ile z tego jest prawdą. Aha, będzie pan musiał pobrać próbkę DNA tego chłopca. Mogą być włosy.
Powiadam panu, cała ta sprawa jest wysoce śmierdząca.
Ta stygijska wiedźma zdradzi nas przy pierwszej okazji. To podstęp!
Może i nie. Przecież Mesmira straci swoje królestwo, jeżeli Set opanuje świat.
Ech, Stygijczycy to Stygijczycy!
Nazywam się Murdock. Matt Murdock.
Ten słynny obrońca? Nie stać mnie na pana.
Ktoś przysłał mi dużą zaliczkę, dopóki ona wystarczy, jestem do dyspozycji. Jeśli chcesz.
Oczywiście.
Dobrze.
Mówią, że sprawiedliwość też jest ślepa. Może to mi daje przewagę nad przeciwnikami? Potężny Bishanti uaktywnił moc mojego amuletu. Zdejmij zaklęcie, które objęło jego umysł.
Doktorze Strange, jak się tu znalazłem?
Wszystko widzące oko Agamotto wskazało, że byłeś pod wpływem hipnotycznego czaru rzuconego przez Mordo. Teraz Mordo ma różdżkę Watomba. Ipkiss? Stanley Ipkiss? Tak. Porucznik Kellaway z policji. Podobno w nocy ktoś tu zakłócał porządek.
Tu porządek?
Tak, ktoś się włamał i napadł na panią Pinman.
Napad?
A pan nic nie słyszał? Wypaliła dwa razy z dubeltówki jakieś 1,5 metra od pańskich drzwi.
O, tutaj, widzi pan? Wbił budzik tu w podłogę, a potem drań wyskoczył przez okno.
Tak, tak myślałem. Fałszywki, znakomicie podrobione. Ale fałszerz popełnił jeden drobny błąd.
Jaki, Batmanie?
Prezydent Lincoln nie nosił swetra z golfem.
Rany, lipna forsa!
Tak, pewnie drukują ją za granicą i przemycają do Stanów. Spróbujmy. No, już się nie krztusi. Ale ciągle jakoś nierówno chodzi.
Może ma już stary olej, tato?
Masz rację, Oli. Każdy lubi dostać świeży olej. Zaraz przyniesiemy z garażu. Mój próżny braciszek zostawił po sobie jedynie długi i ciebie. Byłem to winien temu tchórzowi.
Ależ drogi panie!
Jak śmiesz tak o nim mówić? Mój ojciec był żołnierzem.
Tak! I zmarł, mając długi u połowy oddziału.
Walczył za ojczyznę.
I pożegnał się z życiem zastrzelony w rynsztoku. Szkoda, że zawsze zapożyczał się u niewłaściwych ludzi.
Słucham.
Pozwól mi zebrać armię. Teraz, kiedy Zmierzchon jest oblężony, zaatakuję i raz na zawsze obalę jego rządy.
Superman prosi o pomoc. Nie chce wszczynać wojny.
Nie bądź taka pewna.
Zapominasz, że w imię pokoju przysięgliśmy nie interweniować na Apokalipsis. Zawarliśmy pakt.
Dopóki Zmierzchon jest potężny, nie będzie prawdziwego pokoju. Proszę bardzo, śmiejcie się. Wiem, jak wyglądam. Jestem potworem. Przepraszam, że panią przestraszyłem.
Każdy z nas wygląda inaczej. To nie ma znaczenia.
Ona ma rację! Ona ma rację!
No jasne.
Jestem nikim. Nie mam domu. Kiedy to oglądasz, nasz świat już od dawna nie istnieje.
Tylko ty jeden ocalałeś z Kryptona, planety bardzo podobnej do Ziemi. To był nasz dom.
Zapewne odkryłeś, że jesteś o wiele silniejszy i szybszy niż przeciętni ludzie.
Ja jestem zwykłym człowiekiem.
Synu, twoje ciało czerpie energię z ziemskiego słońca.
Jego promieniowanie daje ci niezwykłą moc.
Prześpię się na dworze.
Możesz spać na zewnątrz, ale ostrzegam, będzie padać. Klem, nie zgadzam się z tobą, niebo jest dziś czyste. Lem, musisz przyznać, że to zwykle ja mam rację. Klem, wybacz, ale muszę ci przypomnieć, że ostatnio, gdy padało, myliłeś się bardzo. Nie bądź uparty, przewidziałem ostatni deszcz i poprzedni.
Spróbuję na dworze.
Klem, muszę jednak...
Będzie padać, czy nie będzie padać?
A więc zasłużyłeś na nowy piórnik. Zaraz dam ci pieniądze.
O, tato, bardzo ci dziękuję, naprawdę.
Kup najlepszy, jaki znajdziesz, żeby wystarczył ci do szóstej klasy.
Taki kosztuje 10 soldów.
O, lepiej kupić rzecz droższą, ale solidniejszą niż tańszą, która może się szybko zepsuć.
Ekstra.
Ekstra, ekstra. No, dobra. O, czy ty się nie spóźnisz do szkoły?
Rzeczywiście.
Okej.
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 Cześć, tato.
Cześć, synu. O, idź, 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 przyjdę ci kibicować ja. No, gdy zespół nasz gra, to rywal stracha ma. Szantażystom wcale nie chodzi o pieniądze, ale o czas. Oni chcą, by panna Red była z dala od domu.
Nie nadążam, Holmesie.
Najsłynniejszy wielki klejnot na świecie, gwiazda Pendżabu, będzie na wystawie już od jutra w ambasadzie Pendżabu. Gelorum i jej drony mają koło mocy. Nim odebrali mi koło, odkryłem, że to coś więcej niż źródło energii. To koło mocy jest kluczem nie tylko do Highway 35. To niezliczone tory w niezliczonych światach, które zwę Królestwem Tras. Ale ojciec nic nie mówił o żadnych 12 pracach. Wykonałeś wszystkie 12 prac? Opowiedz o tej niezwykłej próbie.
Właściwie rzeczywiście była to niezwykła próba.
Muszę udowodnić, że jestem godzien bycia na Olimpie. Co mam zrobić?
No cóż, zobaczmy.
Te pierścienie symbolizują jedność królestwa. Wówczas przysiągłem strzec zamku Camelot, króla Artura i Excalibura.
Jadą rycerze.
Czas na mnie, Kaylee. Król Artur nie może przecież czekać. Powiedz mi, Dexter, czego cię to nauczyło?
Nauczyłem się przede wszystkim tego, że niewiele warta jest przyjaźń kupowana przy pomocy figurek.
O, ho, ho! Chodzi mi tutaj o coś ważniejszego niż przyjaźń. Chodzi o naruszenie praw autorskich. A więc, Dexter, przygotuj się na spotkanie z kimś o wiele potężniejszym niż ja.
Kto to taki?
Mój adwokat!